SV26 z kręgiem o średnicy 1500 mm. Michale, powiedz nam. Mamy Michałka. Michałku, co sądzisz? Ile to waży?
Tonę na pewno waży taki krąg. Będzie bez problemu sobie z toną radzić. Jest w stanie zdjąć praktycznie z każdego auta.
Widzicie? Czyli tona na SV26. Ale słuchajcie, możecie Michałowi nie wierzyć. Marcin, z twojego doświadczenia, Michał ma rację, że ponad tonę?
Jak najbardziej.
Konrad, pokaż miarkę, bo znowu nam zarzucą co niektórzy, że oszukujemy. 1500 mm. I o to się rozchodzi. Tak to ma wyglądać, tak to ma dźwigać. To jest dokładnie to, czego oczekujecie od koparki. I powiem wam tylko tyle, nawet klasyk bez przeciwwagi dodatkowej sobie tutaj poradzi, bo w kinematyce nie ma różnic między tymi maszynami. I to jest to, co gwarantuje wam Yanmar. To jest po prostu zupełnie inna maszyna. 1000 kg udźwigu, żaden problem. SV26, dokładnie to, czego szukacie. Dzięki, do zobaczenia wkrótce.